Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym takim temacikiem, który no jest ogólnie bardzo, bardzo taki rozpowszechniony na świecie. Mianowicie, może na początek powiem Wam taką historię, żebyście w ogóle mogli sobie nakreślić, zrozumieć ten cały problem, który no dzieje się nagminnie. Mianowicie, pewien jeden biedny pan przychodzi codziennie gdzieś tam na targ, który tam z trudem po prostu ma tam swoje kury, ma tam swoje jajka. To jest masa takich ludzi, którzy codziennie gdzieś tam swoje plony, które tam zbierają, czy to warzywa, czy owoce i tak dalej, które hodują, jakieś tam kury, nie wiadomo co jeszcze. Po prostu z trudem to utrzymują wszystko i utrzymują siebie. Przychodzi sobie gdzieś tam na jakiś targ. Wystawia sobie jajka. Załóżmy po pięćdziesiąt groszy sztuka. Nagle podchodzi do niego pewna pani, pyta się, po ile są te jajka. Więc pan odpowiada, po pięćdziesiąt groszy. No więc pani mówi, że weźmie sześć tych jajek za dwa złote. Czyli jak gdyby uhandlowała sobie tutaj złotóweczkę na tym. To się dzieje bardzo często na takich targach. Jest to dość szeroko obserwowane, też i przeze mnie bardzo często, kiedy takie rzeczy widzę. Ja na to reaguję troszeczkę inaczej, ale to za chwileczkę. I co? No ten pan odpowiada tej pani, no dobrze, bo wie pani, no ja jeszcze dzisiaj nic nie sprzedałem, od czegoś muszę zacząć, muszę coś sprzedać, bo ja po prostu z tego żyję. Czyli ten pan po prostu sugeruje tutaj już, że jest to praktycznie jego główne utrzymanie, główny środek utrzymania, który ma, że po prostu coś tam sobie dziennie może sprzedać, żeby móc kupić coś innego. No, pani kupuje oczywiście te jajka za te dwa złote i wychodzi dalej y, szczęśliwa, dumna, że udało jej się po prostu coś ugrać. Następnie pani ta idzie sobie z mężem wieczorem gdzieś do restauracji. Zamawiają sobie jakieś tam różne jedzenie, dość luksusowa restauracja. No i dostaje rachunek na pięćset pięćdziesiąt złotych, gdzie po prostu płaci sześćset złotych i reszty nie chce. Z jednej strony dla większości ludzi mogłoby się to wydawać normalne. No okej, zostawiamy przecież jakiś tam napiwek, jak gdzieś idziemy. Przecież wszystko jest okej. Jednak problem leży tutaj w tym wszystkim, że nie jest to okej dla tego pana, który sprzedawał jajka. Ponieważ u tego pana jest to jego główne źródło utrzymania i jeszcze został uhandlowany o tą jedną złotówkę.
Więc jest to po prostu czyste chamstwo według mnie. Gdzie w restauracji zostawiła ta pani pięćdziesiąt złotych napiwku. Czyli jak gdyby znowu kogoś biednego tutaj się poszkodowało, a komuś, kto no praktycznie, że nie potrzebuje tego, bo ma spore dochody na tym, jest to dość ekskluzywna restauracja, to jemu po prostu dała pięćdziesiąt razy tyle, co uhandlowała u tego pana. To jest sytuacja nadgminna. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ludzie bardzo często lubią pokazać swoją moc, swoją władzę. Bo ja mam nad tobą władzę i to bardzo często się dzieje u ludzi, którzy no, są mniej zamożni, że u nich się po prostu pociska sceny, żeby wydrzeć to jak najtaniej. Paradoksem tego jest, że z drugiej strony daje się ludziom zamożnym, którzy po prostu naprawdę dobrze im się powodzi, daje im się, załóżmy, napiwek. A to dzieje się tylko i wyłącznie po to, żeby z drugiej strony pokazać, ja też jestem zamożny, mnie też stać, ja mogę dać. Czyli takie chore rozumowanie troszeczkę w tym wszystkim. Bo albo dajemy wszystkim porówno, albo nie dajemy nikomu. Ale bardzo chamskie i takie niefajne zachowanie to jest po prostu biednemu ustrzyc, a dać komuś, kto tego praktycznie w ogóle nawet nie potrzebuje. Bo nie oszukujmy się, ale większość po prostu tych ludzi wcale tego nie potrzebuje, żeby im to wtedy dać. A ktoś, kto naprawdę ma ciężko w życiu, ledwie sobie daje rady, to jemu się obcina. Druga taka historia to jest, był pewien pan, który też sobie kupował od różnych biednych ludzi rzeczy i płacił im zawsze więcej, niż oni chcieli za to. W pewnym momencie jego syn zaczął się zastanawiać nad tym, ponieważ obserwował to już od dłuższego czasu i myśli nad tym, mówi: tato, co ty tak właściwie robisz? Dlaczego ty dajesz tym ludziom za każdym razem więcej pieniędzy, niż oni chcą? W tym momencie ojciec odpowiedział mu: synu, to jest charytatywność zapakowana w godność. To musicie sobie przetra- przetrawić, co to znaczy dokładnie, co ten pan miał właściwie tutaj na myśli, robiąc właśnie takie rzeczy. Po prostu pomagał tym najbiedniejszym i bardzo często były to rzeczy, których w ogóle nie potrzebował. Od tego jeszcze zacznijmy. Nie były to rzeczy, które on musiał mieć, że musiał je kupić, bo mu były do czegoś potrzebne. Nie, on przeważnie w ogóle ich nie potrzebował. Ale po prostu widział, że ci ludzie no, potrzebują tego, tych pieniędzy i dlatego te rzeczy sprzedają, więc po prostu kupował je i płacił więcej za to. No i teraz, moi drodzy, Jak ja na przykład to robię, bo ja też niekiedy kupuję na różnych takich targach, bardzo często zdarzało nam się tam od jakichś staruszek kupować coś. Niekiedy też kupowaliśmy maliny, pomimo że mamy swoje w ogrodzie, czy też jakieś inne rzeczy. No kupowaliśmy, bo po prostu było na przykład naprawdę, była taka pogoda paskudna, lało, nie wiadomo co jeszcze. Na dodatek jeszcze w oddali widziałem, że straż miejska już gdzieś tam buszowała i już po prostu tych ludzi tam zganiała z tym wszystkim. I widzieliśmy taką po prostu staruszkę, która tam sobie gdzieś siedzi i coś chciała sprzedać. Więc podchodziliśmy i kupowaliśmy po prostu od takich ludzi. I zawsze, zawsze dawaliśmy więcej niż oni chcieli. Za każdym razem. I ta pani chciała tam dziesięć złotych, to jeden dwadzieścia złotych. I była zawsze bardzo zdziwiona, ucieszona, że ktoś jej dał więcej. Niekiedy kupiłem i komuś znowu obok dałem, ktoś był, kurczę, na przykład przechodził jakiś bezdomny, to kupiłem jemu, dałem, ten też ucieszony i zadowolony. Pani ucieszona, bo sprzedała, już mogła sobie pójść stamtąd i uciec przed tą strażą miejską, której się po prostu nudzi i przegania biednych ludzi, zamiast się wziąć za jakichś tam innych ludzi, którzy nie wiadomo jakie rzeczy robią, to nie, oni zawsze się czepiają tych najsłabszych, bo komuś się tam sklepowi się przeważnie nie podoba, że ktoś tam przed tym sklepem stoi i sprzedaje to coś, co ten sklep też tam w środku ma. Bo jest taniej i zdrowiej, no to mu się nie podoba. Więc trzeba zadzwonić po to, żeby przyszli i wygonili taką staruszkę. Ale to już pominijmy ten fakt. Też zdarzało nam się, że widzieliśmy, że ktoś rzeczywiście coś uhandlował z tego. Myśleliśmy zaraz za nimi i rzeczywiście tam się targował. To wtedy ja po prostu przy moim zakupie nadpłacałem to, co ten ktoś utargował. I niekiedy ci ludzie to widzieli. I nie wiedzieli, co się dzieje, tak się po głowie się łapali, zastanawiali się, co on robi, on nadpłacił to, co ja uhandlowałem. Co on, jakiś walnięty, nienormalny? No bo tak się po prostu, moi drodzy, nie robi. Tak się nie oszczędza. To jest oszczędzanie kosztem naprawdę ludzi, którzy no, zarzynają się praktycznie codziennie, żeby to cokolwiek tam z tego mieć, cokolwiek to zanieść, trzeba z tym siedzieć, narażać się na jeszcze jakieś problemy, na jakieś mandaty tego typu, a ci ludzie najczęściej nie mają wyjścia, bo nie dają sobie rady inaczej dorobić. Więc po prostu muszą wyjść i coś zrobić. I ci ludzie coś robią. Nie siedzą teraz na dupie i nie wyciągają ręki. Dej mi, dej mi, dej, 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 dej. Bo takich też jest sporo, którzy po prostu no nic nie robią, siedzą i wyciągają sobie rękę. Takich też można spotkać gdzieś na ulicach. Także, moi drodzy, przemyślcie sobie ten temat.
Jeżeli znacie kogoś takiego, kto tak robi, to wyślijcie mu ten film. Nie będzie na was, tylko będzie na mnie, że ja mu tam po prostu pocisłem lekko po ambicji. Także nie musicie wy się z tym babrać. Tylko zwalcie to na mnie. O, zobacz tamtego typa, on tam jakieś rzeczy opowiada. Może dotrze do takiego, że nie tędy droga. Nie tędy droga, żeby po prostu tych najsłabszych jeszcze bardziej wykorzystywać i komuś dać, kto w ogóle tego nie potrzebuje. Także to możecie śmiało na mnie zwalić. Stawcie po sobie komentarz, jakieś serduszko, czy, czy nie wiadomo co, czy co chcecie, wrzućcie w komentarz, jakiś paluch do góry, może i na dół, bo pocisłem może i wam po ambicji niestety, bo jak tak robicie, to dajcie paluch na dół. To już zostawiam <laughs> wam do oceny. Ja wam życzę wszystkim miłego dzionka. Pamiętajcie o konkursie, który tutaj cały czas trwa. Kupując cokolwiek ze sklepu, z którym tutaj współpracujemy, wszystkie produkty macie niżej, są to dobre produkty. Wpiszcie sobie w uwagach do zamówienia konkurs z szamanem, a do trzydziestego marca zostawcie nam koniecznie jakiś fajny komentarz tutaj, jakąś historyjkę na temat tego produktu, który zakupiliście, bo już trzydziestego marca będziemy kogoś wybierać, kto dostanie znowu bon na dwanaście tysięcy złotych. I też, jak widzicie, dzięki temu sklepowi, który to organizuje, też staramy się pomagać po prostu też i naszym widzom, ponieważ no, już parę ludzi zgarnęło sobie bardzo fajne takie bony i mogli sobie całą sypialnię urządzić, czy i tak dalej. Praktycznie, że za nic, za to jedyny zakup, który zrobili, a mogli sobie urządzić naprawdę całe pokoje na nowo. Także też staramy się pomagać i w ten sposób, bo jak gdyby po prostu no, jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną i trzeba się wspierać tutaj po prostu nawzajem. Także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej!